Cześć, z tej strony Kryzyty. Jest kolejny odcinek z beamng.drive. Jedziemy dużym Fiatem na przejażdżkę. Tak jak mówię, odcinki, tak jak mówiłem, będą. Będę chciał nagrywać teraz no, co jakiś czas po prostu. Jutro będzie odcinek chyba z Rometa, odpalanie moich Rometów. Dwa. Dzisiaj jedziemy tym bolidem na tor, przetestować go. Już ogarnąłem sobie program do nagrywania jakiś fajny. Tak jak mówię, no musiałem sobie trochę ogarnąć, bo już dawno nie nagrywałem, no i nie byłem w temacie po prostu. Dobra. Nic nie jedzie. Nic. Tu można jechać. Jedziemy sobie na tor. No tor trochę oddalony jest, ale tam nie szkodzi nic. Ale tu są naprawdę takie dziury. Tą drogę mogliby zrobić. Przetestujemy Fiat na torze od razu. Jak idzie porządnie. Jeszcze może mikrofon, jeszcze mikrofon poprawiłem, ale nie wiem, czy będzie lepiej. Zobaczę w tym odcinku po prostu. No dziury są fajne. Wyjeżdżamy z miasta, bo to będą takie pola teraz. Cały czas. Przez jakiś czas. Zwolnijmy może, bo stop po dziurach to nie jest dobry pomysł. Jeszcze tu jest most. O kurde. Na styk chyba. Dobra, przeszło na styk. Ja jestem dopiero kierowca. No ale Fiacik się fajnie sprawuje. Wczoraj jeszcze byłem w sklepie. I ogólnie fajnie się sprawował. Czekajcie, jeszcze coś muszę sprawdzić. Na wszelki wypadek. Sorki, ale... Czy jest wyciszone? Czy mnie w ogóle słyszycie? Dobra, wyciszone. Nie wiem, czemu się ten zegar pojawił. Dobra, jest git. Sorki, w każdym bądź razie. No, Fiat bardzo ładny. Zobaczymy, jak na torze tam się będzie sprawował, bo to przez takie kroki będziemy jechać. No. No dobra, już zamówiłem zawieszenie gwintowane tego dużego Fiata ma mi przyjść. Będziemy to robić, bo taki sąsiad się zna na tym. No i zrobimy to. Trzeba trochę przyhamować, bo stop. Czy wyhamuję? Nie wyhamowałem. No ale to ogarniemy, sądzę, że to zawieszenie, silnik, tłumnik, jeszcze zamówiłem sobie końcówkę tłumnika. Taką fajną. Zamówiłem halogeny.
Trochę rzeczy zamawiałem ogólnie. Jeszcze nawigator mam z Golfa. <clears throat> Tak mówię, tu będziemy przez jakieś... Droga jest fatalna, dojazdowa. Dziury jak... No dobra. Przejdziemy. Dużym Fiatem przez wszystko przejedziemy. Jaki skok kaskaderski. Skok bandziorem. Bokiem. Świeże ślady. I na ręcznym. Dobra, trawę to nie będziemy z tego wszystkiego zjeżdżać, ale... Z drona będę to nagrywał. O, fajne ujęcie. Sorry za te tablice, ale... Słuchajcie, żeby zaraz nie skasować go. To w jeden dzień skasować samochód, no to trzeba mieć zdolności. Już. Ale gumę pali. Fajnie się jeździ ogółem. Jeszcze mam takie pytanie do was. Jak wyjść z samochodu? Bo tam czytałem sobie, że klawiszem F, ale no niestety nie działa mi to. Nie wiem czemu. Jak ten zegar wyłączyć? O ten. O, pięknie. Jeszcze kierownicę sobie przypominałem, że kupiłem. Znaczy pisałem tylko do chłopa, mam mi zdjęcia wysłać lepsze. Bo znalazł na strychu, na Facebooku tam znalazłem i do tego właśnie Fiata. No ta jest trochę wielka kierownica. Nie siedzi w rękach. Ale bokiem leci. Jeszcze sobie sprawdzimy po wymianie silnika. Silnik może ma ten sąsiad, co im będziemy go robić z nim. Jak kopie ziemię.
Też nie można zbyt bardzo, bo to obroty już na czerwonej kresce. Żeby go nie przegrać, bo to wiecie, stary jest samochód, więc... A czy duże Fiaty są dobrymi samochodami ogółem. W bandę nie wjechać. Nie, kurczę, hamuj, hamuj, hamuj. Spowoduje wypadek, to nie będzie przyjemnie. Znaczy wypadek, no. Skasuję sobie go po prostu. Rozwalę. Się wyklepie. Nie takie rzeczy się klepało. Jak z tym golfem, co go przykasowaliśmy wczoraj? Nie, nawet nie wiem, powiem szczerze. Szumowej był spisany, więc... Bukiem. O kurcze! Silnik. Zaświecił mi się silnik. Kontrolka. Od silnika. No i... no nie jest przyjemnie. Dobra. Już jadę do domu. Byle jak najszybciej, żeby w ogóle mi dojechał do domu. Mówię, że kontrolka od silnika się zaświeciła, więc... Jakieś dymy poszły, no to jadę szybko do domu, już bez żadnych wygłupów, bo to wiedziałem, że tak się skończy. Driftowanie, że przegrzeje ten silnik, bo nie sprawdziłem go nawet i tak to się zawsze kończy. Płynów. No dobra. Już trudno. Teraz już nie będę sprawdzał. To już silnik od razu kupimy, zmienimy. Albo ten jeszcze naprawimy. Zobaczymy. Będę nadawał z tego, będą z tego odcinki na pewno. Dziurę jak. To dobrze teraz z góry, bo nie wiadomo jak czy mocy nie straci. Ale może to nie, no, nic nie znaczyć. Jeszcze potem się położę poza odcinkiem. No ale świeci kontrolka cały czas. On niby nie kopci. Silnik. Tylko świeci po prostu. Więc nie wiem. Jeszcze mam takie pytanie, czy chcecie te odcinki bardziej, nie wiem jakby to powiedzieć, obrobione, zmontowane jakoś, czy coś, jakieś muzyczki. Ten raczej wsadzę tak zwyczajnie, ale...
No i tak to. Już tak moc ma, jedzie, to nie wiem. Może tylko kontrolka się zaświeciła. Tutaj w lewym dolnym rogu. O kurcze, nie. Ja pierdyle. No to jednak mam te zdolności. Całego Fiata roztrzaskałem. Kurde, pieczone koło, widzę, że się wykrzywiło. Szyba stłuczona, maska pogięta, zderzak do wymiany, wszystko do wymiany. Ja pierniczę, w ogóle wyjedziemy stąd teraz? A skąd? Czekajcie. Nie wyjedziemy. Ja pierdyle. Czekajcie, pociągnę go tu trochę. O kurde, zderzak się uszkodził. Same koszty. Zderzak wydarłem, Boże. On nie wyjdzie z tych krzaków. Nie wyjdzie. O kurde, zgiąłem całego, pogiąłem. Ja pierdyle. Dobra, to się tam wyklepie. Najgorszy ten dach, bo się zgiął. Nie wiem, jakoś do tyłu go. O, tak trzeba było od razu. Sposobem go wyciągnąć, a nie jakimiś głupimi metodami. No to się jeszcze wyklepie, szczerze. No nie wiem, co to będzie, pewnie będę musiał dzwonić po lawetę. Nie wiem, czy to się w ogóle będzie dało wyklepać, no. Dużo się nim nie nacieszyłem, jak widać. Całego roztrzaskałem, części pozamawiałem już do niego, a roztrzaskałem całe auto. Nie wiem, czy ten słupek się będzie dało wyklepać, bo jest cały pognieciony z tego, co widzę. Tu kierownica, no nie, ale tu się całe wszystko zniszczyło ze środka. No podczas tego wyciągania też się zniszczyło, bo jeszcze tył sobie uszkodziłem, no klapę wygiąłem niepotrzebnie. To całe wygiąłem.
Super se zdjąłem. Ajajaj. Mogłem trochę zwolnić. Tam jak jechałem. Ale nie, byłem mądrzejszy. Oto teraz wam. W ogóle pojedzie on? Pojedzie, powiem szczerze. Jedzie. Czekajcie, bo tu zawadziłem jeszcze. Nie wiem. Czy w ogóle z tego coś będzie. Powiem wam, że nie wiem. Bo nie jedzie. Nie wiem, trójka, dwójka. Wszystko pogniecione. <clears throat> No jak widać. Truchło, truchło, truchło. Dobra, no to co ja tu będę robił, no. Oj, ciąg dalszy nastąpi.